Dzisiaj zaczynamy dzień od takiego miksu owocowego właściwie, bo tutaj są praktycznie owoce, mleko roślinne, płatki owsiane, ale to wszystko zobaczycie niedługo w Zdrowomanii, bo ten przepis tam będzie, więc myślę, że nawet jeszcze w tym miesiącu, więc nawet nie pokazywałam Wam teraz procesu przygotowania.
Pogoda jest dzisiaj boska, jest dosyć chłodno, około dwóch stopni, ale świeci słońce, więc jest bardzo, bardzo przyjemnie. Więc wyszłyśmy sobie na taki dłuższy spacer. Idę z Luną jeszcze na plac zabaw, żeby trochę sobie poskakała, poganiała, żeby się wybiegała i żeby w domu była spokojniejsza. Ale jestem czysta. No cóż, posiadanie psa wymaga poświęceń.
Thelma made me lose my glasses in the snow. Put her cold hands up my back when I said no. And she took the beer bottle from my hand and said,
Czy ktoś tak jak ja uwielbia to rozbijać? Ale zabawa. Tak, ale to nie jest dla ciebie zabawa, zostaw, to jest lód. Lunka oczywiście będzie niosła swojego patyczka do domu, ale będzie musiała zostawić go pod klatką i jak zwykle będzie rozpacz z tego powodu.
and she took the beer bottle from my hand and said,
No i mamy piąteczek. Chciałabym teraz do Was chwilę pogadać, ale nie wiem, na ile pozwoli mi gardło, bo cały czas jestem gdzieś tak pomiędzy przeziębieniem a, a zdrowiem i cały czas walczę, wypijam hektolitr złotego mleka, naparu z kurkumy, masy różnych rzeczy, które do tej pory świetnie mi pomagały. I no nie wiem, zobaczymy, jak to się rozwinie, ale gardło trochę daje mi w kość. Dzisiaj w ogóle obudziłam się z zakwasami i nawet nie wiem po czym, bo nagrywałam wczoraj cztery aktywności i nie wiem, która spowodowała te zakwasy. Mam pewne podejrzenia, przez co to może być. Chyba przez fizjotrening, gdzie ćwiczyłam na takiej ruchomej kulce, taki, takim placku, to się beret nazywa. I tam, żeby podnieść nogę, czy żeby coś tam zrobić, no to trzeba trochę bardziej te mięśnie wysilić, żeby utrzymać równowagę, więc myślę, że to po tym mogą być te zakwasy, ale też może po tym stretchingu, który był wczoraj w Zdrowomanii. Nie wiem, nie wiem, tak to jest, jak się robi cztery rzeczy. I mimo, że to jest tak, że ćwiczy się tak podczas nagrań dosłownie kilkanaście, może dwadzieścia minut, to i tak to trochę daje w kość, a raczej w mięśnie. Byłam dzisiaj u diabetologa. Odebrałam moje ostatnie wyniki badań, te, które robiłam, tych, które robiłam w poniedziałek. I powiem Wam, że jestem w niemałym szoku, ponieważ po raz pierwszy, od kiedy w ogóle robię to badanie obciążenia glukozą, po raz pierwszy mam tak dobry wynik. Nigdy nie miałam tak dobrego wyniku. I na chwilę obecną mogę powiedzieć, że temat insulinooporności już mnie nie dotyczy. I super, i to jest bardzo dobra wiadomość, bo to jest kolejny dowód na to, że zdrowym stylem życia naprawdę wiele można zdziałać. Ja rozmawiałam też o tym z moją diabetolog.
że ona obserwuje, że pacjenci, którzy naprawdę zastosują się do jej zaleceń, włączą aktywność fizyczną, zaczynają się stosować do jej zaleceń dietetycznych, to naprawdę mają świetne efekty i może u nich wiele leków odstawić. Natomiast jest niestety zdecydowana większość pacjentów, którzy olewają te wszystkie porady i idą na łatwiznę i wolą brać więcej leków niż ruszyć się i zmienić coś w swoich przyzwyczajeniach żywieniowych. I to jest, to jest przykre. I też jako, że teraz podejmuję temat zdrowotny, to mam do Was prośbę, bo czasami dostawałam, chyba raz mi się zdarzyło, ale to, to nie był hejt, tylko konstruktywna krytyka, więc odniosę się do tego, że zdarzyło się, że ktoś powiedział, że ja dużo mówię o chorobach. Słuchajcie, prowadzę bloga o zdrowym stylu życia. Mój kanał też kręci się wokół zdrowia i zdrowego stylu życia, a choroby są częścią tej tematyki i ja nie mogę nie mówić o chorobach, to jest absolutnie niemożliwe. Przyjęłam taką zasadę, że sama mówię też o swoich problemach zdrowotnych, abyście widzieli, że to, co ja robię, ma sens, bo nie byłoby to sensu, gdybym ja przed Wami zataiła to, że mam P C O S, czy miałam, miałam, już mogę to powiedzieć chyba, że miałam insulinooporność, to to wszystko, co ja robię, no nie, nie miałoby takiego podłoża, nie miałoby tego tła, nie byłoby to dla Was takie jasne. Natomiast mówię o tym i będę o tym mówić, bo to jest część tematyki mojego kanału i mojego bloga. I nie wiem, czy naprawdę tak często mówię o chorobach, bo ja na przykład przez cały ten rok nie chorowałam. Myślę, że nagram osobny film o insulinooporności i o P C O S, tylko muszę zrobić jeszcze jedno badanie, bo bez tego badania cały mój obraz mojej obecnej sytuacji zdrowotnej jest niepełny i nie mogę się wypowiedzieć na temat tego, czy wygrałam z P C O S, jeżeli nie zrobię tego jednego badania, więc muszę jeszcze na nie poczekać. Myślę, że zrobię je w styczniu i dopiero wtedy taki film powstanie. Okej, ja byłam teraz odebrać paczkę dla mojej koleżanki. Jeszcze wstąpiłam na bazarek w poszukiwaniu chrzanu. Chciałam kupić chrzan, bo będę robić pasztet na święta, oczywiście wegetariański. I ja uwielbiam jeść pasztet z chrzanem, ale to, co popatrzyłam w supermarkecie na półce, na te chrzany, które tam były, jak poczytałam ich składy, to się załamałam, bo jednak chrzan jest produktem takim prozdrowotnym, można powiedzieć, a to, co było w tych chrzanach, to była sama chemia praktycznie i ja nie chcę takiego chrzanu, a więc poszłam na bazarek poszukać takiego naturalnego. Ale nie udało mi się znaleźć, jednak zadzwoniłam do mamy, ona będzie dzisiaj na innym bazarku i obiecała, że poszuka mi tego chrzanu, więc mam nadzieję, że go znajdzie. Jak znajdzie, to dzisiaj jeszcze do niej po niego podskoczę. I będę robiła pasztet, ale to już chyba w przyszłym tygodniu. No dobra, to na razie tyle. Znikam, biorę się za pracę.
Mój posiłek numer dwa na dzisiaj to zwykłe kanapki z awokado, pomidorem i pieprzem. I przyznaję, że jest to trochę taki posiłek awaryjny, bo trochę się przegłodziłam i już czuję, że mam niski cukier, więc muszę coś zjeść, a dopiero za jakieś dwie godzinki zrobię sobie coś treściwszego do jedzenia.
Próbujemy właśnie odmrozić samochód, który zamarza zarówno od strony zewnętrznej, jak i wewnętrznej. Nawet szyby są zamarznięte od wewnątrz w moim aucie. Byłoby prościej, gdyby można było włączyć silnik i ciepły nawiew, ale nie chcemy tego robić ze względu na smog. Nie chcę pogarszać sytuacji, chociaż wiem, że jestem tylko jedną małą jednostką i że też tak naprawdę spaliny nie są w tym wszystkim najgorsze, tylko ważniejsze jest to, czym ludzie palą w piecach. No ale jednak lepiej się czuję z tym, że jakoś tak bardzo, bardzo się do tego nie przyczyniam. A jedziemy właśnie po choinkę. Jedziemy daleko, bo poza Warszawę, tam gdzie rok temu też kupowaliśmy choinkę, bo bardzo mi zależy na tym, aby ona była dobrze ukorzeniona, aby można było ją później posadzić, bo nie chcemy marnować takiej choinki, tylko przekażę ją później mojej siostrze ciotecznej, która posadzi ją koło swojego nowego domu. Rok temu oddawaliśmy choinkę rodzicom mojej bratowej i teraz napisałam do niej, żeby zapytać, czy się przyjęła, bo to jest dosyć istotne, bo wtedy będę wiedziała, czy mogę kupić ją w tym samym miejscu. I tak przyjęła się, nawet wysłała mi zdjęcie, więc dobrze.
Hark the herald angels sing, glory to the new.
Tyle choinek i wszystkie piękne. A to wygląda jak sztuczny śnieg, ale jest prawdziwy, dlatego że przed chwilą padał taki śnieg z deszczem i tak fajnie zmroziło.
Joyful all ye nations rise, join the triumph of the skies. With angelic hosts proclaim, Christ is born in Bethlehem. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King.
Znowu stoję przed wyborem, czy ubrać choinkę w, tak tradycyjnie, to znaczy z bombkami i to są takie śliwkowe i srebrne bombki, czy może iść znowu w te naturalne ozdoby, ale tak jak widzicie, te, które zrobiłam rok temu, bardzo pociemniały i wyglądają naprawdę niezbyt atrakcyjnie, więc chyba muszę zrobić nowe. Tym bardziej, że nasza choinka w tym roku jest bardzo, bardzo rozłożysta, jest jej dużo i na pewno potrzebuje więcej ozdób. Te może powieszę gdzieś tam z tyłu. No, ale wiemy też, że jest piękna, bo spotkaliśmy na klatce, wnosząc ją dwie osoby i obie te osoby powiedziały, że jest piękna, więc chyba naprawdę taka jest.
Hail the heaven-born Prince of Peace. Hail the Sun of Righteousness. Light and life to all he brings, risen with healing in his wings. Mild he lays his glory by, born that man no more may die, born to raise the sons of earth, born to give them second birth.
Co ty ukradłaś? Ukradłaś foremkę do ciasta? Ale jesteś łobuz. Jak mogliście zobaczyć, przed chwilą upiekłam ciasteczka. To są takie moje tradycyjne ciasteczka świąteczne, cynamonowe, które robię co roku. I w tym roku zrobiłam je w dwóch wersjach, dlatego że ja zawsze takie rzeczy, które, słodkie rzeczy, które piekę w domu, staram się robić z ksylitolem, a nie z cukrem. I stwierdziłam, że trochę mi szkoda ksylitolu na ciastka, które będą wisieć na choince i będą się kurzyć. A więc na choinkę zrobiłam bez żadnego dodatku cukru. I w ogóle to ciasto mi wyszło jakieś takie dziwne, twarde, w ogóle się nie chciało wałk-, rozwałkować i, i wyszło mi później te choinki te, i te inne ciastka wyszły mi takie totalnie pofalowane. Brzydko to wygląda. Ale ostatnio kupiłam sobie w Tesco taki zestaw do dekoracji i właśnie z myślą o takich, em, o tych ciasteczkach na choinkę, bo ja jeść takich dekoracji za bardzo nie chcę. Natomiast tutaj jest jakaś taka posypka biała. Co ja tu jeszcze mam? Są takie dwa pisaki i takie kuleczki i zobaczymy, co ja z tym wymyślę, bo ja tak za bardzo nie potrafię takich rzeczy robić, ale zobaczymy, może mi się uda to jakoś odratować. No dobra, na dzisiaj się już żegnam. W przyszłym tygodniu będzie trochę więcej gotowania, myślę, bo będę robić między innymi bigos wegetariański. A teraz idę sobie zrobić kolację, zmontować tego vloga, żeby go jeszcze dzisiaj wrzucić, chociaż nawet nie wiem, która jest godzina. Już trochę powoli tracę głos, e, więc dalej będę się relaksować w ciepełku, bo też dzisiaj trochę zmarzłam, kiedy szukaliśmy tej choinki. Okej, to do zobaczenia w następnym vlogu. Pa, pa.
No i znowu coś ukradłaś. Orzecha ukradłaś teraz. Naprawdę jesteś łobuz.